Ale bigos to ty zostaw, bo jest dobry. No bigos to też bym zjadł, no. Taki dobry, z, z, z kiełbaską, z grzybkami. O, tak, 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 o, tak, tak, tak. Czemu my o kurwa pierwszej dziesięć rozmawiamy o jedzeniu? To się giga źle skończy. Tak chciałem powiedzieć. To się skończy tym, że wszyscy będziemy głodni za pół godziny. O ja pierdolę, lifeline, nie, to będzie chujowa gra. Ja już, ja już wiem, że to... Ogólnie to miałem szklankę do coli, nie? Ale leję sobie do tego, do szklanki po herbacie, tą kolę. O, ja sobie przygotowałem wszystko pod Apexa w sumie. Bigos tak trochę mech? Co to znaczy bigos mech? Jakieś takie lekkie lagi są chyba, co? Patrzę, czy mam coś jeszcze do wyłączenia, ale chyba wszystko wyłączyłem już. Więc może to pierwsza gra będzie taka, jak nie, to trzeba będzie zresetować. No i zobaczymy, czy to coś da. Nie lubię jakoś, tak samo jak tej galaretki mięsnej. Nie, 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 to, to, to ja też galaryty nie lubię, no. Parę razy mi się w życiu zdarzyło jeść, ale to po pijaku to <laughs> galerty też nie lubię. No, galert jest specyficzny, nie? Nie każdy go lubi. Mówię, po alkoholu, alkoholu to jeszcze idzie zjeść, ale to, że nie wiesz, kto lubi w sensie. O, czysta jedynka jest zajebiście. Powiedz, że jeszcze... No nie ma, dobra. O chuj wielki tu jest ogólnie. Nie wiem, czy to jest dobre, że ja gram w Apexa bez żadnej rozgrzewki, ale nieważne. Ale dalej o to samo chodzi, czy co? Golonka git, ale w małych ilościach. Nie wiem, golonkami też... Ja nie lubię ogólnie tłustych mięso. To się zorientował w końcu, że co? Z nimi nie wychodzę. O co chodzi, Ginczu? O, zajebiście. To sobie wezmę akurat. Te gwiazdy rzuca. A chyba ma misję do zrobienia. I od września siedzisz w chacie? Jebać ich, jak ci mówią, że na doklejkę byłaś? A, to takich to frajerów to tak, no. Ja miałem kiedyś takiego znajomego, na całe szczęście miałem, który za każdym razem y, mnie gdzieś wyciągał i w ogóle, i w ogóle. A na sam koniec usłyszałem, że jak, że jak on do mnie dzwonił, to, to było w porządku, nie? Ale jak ja do niego dzwoniłem, to znaczy, że ten, że wchodziłem mu w dupę i w ogóle. Więc jakby takich ludzi to naprawdę mieć z daleka, nie? Bo to serio. Najgorszy chyba sort ludzi, jaki może być. Bo dopóki ty tam siedzisz z palcem prosto w dupie, to jest wszystko w porządku, nie? Ale jak zaczniesz kurwa merdać, to już, to już nie, to już, to już nie, to już, to już niedobry człowiek. No, a to kurwa mówię, to z takimi ludźmi to serio. Najlepiej jak najdalej się trzymać. Oczywiście nie zawsze się da, wiadomo, ale babcia robi drobiową galaretę. Może jeszcze drobiówkę occikiem, to, to bym może jeszcze zjadł, no. Ja się nie wypowiadam, bo same zakazane słowa się na usta cisną. No, no jest jak jest. Ja im za matkę robiłem taką mam, mamą grupy zawsze byłam. No, ale tak to jest. I give you my heart, ale gdzie są wszyscy ludzie, to ni chuja nie wiem, bo wylądowaliśmy w jakiejś miejscówce, gdzie nikt nie ląduje. Tarararara, tarararara. Powiem tak, człowiek dorosną, to może zrozumieją. Nie zrozumieją. Uwierz mi, że nie zrozumieją. Tacy ludzie nie, nie rozumieją. Co ja kurwa robię w tej grze, to ja nie wiem dzisiaj. Pizdu, jestem kurwa kilometr od nich. Dlatego nie umiem się dogadać z moim rocznikiem, pojebane jestem ponadto. No ja, jak byłem w szkole, czy to w gimnazjum, czy w liceum, to w zasadzie miałem znajomych o co najmniej dziesięć lat starszych od siebie, więc rozumiem doskonale, tak powiem. Dobra, trzeba go kurwa dojechać inaczej. Dobra, jeden. No nie! Kurwa! A, second team.
Kurwa, dwa teamy to są. O chujowo, o chujowo. Co tu się kurwa dzieje? Ja chciałbym nadążyć za tym, yy, co piszecie, ale niestety mi się chyba nie uda. Dobra, zajebiście. Dobra, wstawaj, wstawaj gościu, wstawaj, nie pierdol. No, wydaje mi się, że tu jeszcze jeden team będzie kurwa zaraz. Jest słabo, tak zupełnie szczerze. Tym bardziej, że ja nie umiem strzelać. I mam te mikrolagi zjebane. Coś miał jeszcze? Nie. Kurwa. Jezus, ale chciałbym przeczytać naprawdę, co wy tam piszecie, nie? A tu za chuja się to nie uda. To się ni chuja nie uda.
Oddziałów wyeliminowano. Co minutę ginie jakiś głupiec.
Gdzie oni kurwa uciekli? Bo oni się gdzieś schowali. Cześć, Miotka. Ustatkuj plecy najpierw. Chuj. Huch. Plecy w porządku? A, no tak, że wafel plecy ma ustatkować, to prawda. Mentalnie to mnie mój rocznik nie lubi, bo ich bawią rzeczy, które mnie nie bawią. No. Trudne sprawy bym powiedział, słuchajcie. I to takie realne, trudne sprawy.
Go zone. Uh, let's take position in zone.
A on powiedział Warzone czy GoZone, bo ja się kurwa już zgubiłem chyba.
Yeah, let's take zone and protect it. That's all.
A możemy zona zabrać i ten, wtedy ten. Ale mi się nie chce w tą operację iść, no ale jak, jak musisz, no to kurwa musisz, nie no. No sorry, no sorry stary. Muszę i nie muszę. No wiesz, o co chodzi, no. No i gdzie on tam jest? Gdzie oni tam są? To będziesz dla mnie kincia? No to... No kurde, kincia. No. Słodziutko w sumie. Ale to nie ma co się poddawać, daj spokój. W życiu się nie ma co poddawać, chłop. No i gdzie są kurwa wszyscy?
Zrzut zaopatrzenia jest w drodze.
No, po sprawie. Trzeba cię zmotywować. No trzeba by było go zmotywować, to prawda.
Nice. One.
Kurwa, to nie jest one. One crack. Dobra, muszę się cofać stąd. O kurwa. O niedobrze.
Push, push, push.
No chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O kurwa. O kurwa, o kurwa, ale tu się działo. Ej kurwa, ten mecz dobrze siedzi, słuchajcie. Dobra, przechodziłem tą demoralizację. O.
Jezus, ja naprawdę się pogubiłem, misiaczki. W tym czacie. Ja przepraszam was za to, że się dzisiaj Arquelem zrobiłem. Ale tu się za dużo dzieje. A w sumie ostatnio jak yy, grałem w Apexa, to prawie nikogo nie było tutaj to. Człowiek się odzwyczaił od czytania. Rankeda masz, skup się. Tyle wam powiem. Buźki dla was. Kochani jesteście. A my w tą stronę w sumie musimy iść. Dobra. My się sobą zajmiemy. Cieszy mnie to. Naprawdę powiem wam zupełnie szczerze, w życiu nie sądziłem, że będę miał tak cudowne community. Tam jest kontakt. No tak, kontakt to idę. A jednak nie kontakt. Kurwa. Mam akurat znajomości z neta. Lepsze niż I R L. Ja też tak miałem, no to, to ja też, ja też tak miałem, Kinczu, i muszę przyznać, że znajomości z internetu potrafią przetrwać dużo, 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 dużo dłużej niż znajomości takie realne, nie? Serio. W sensie realne, no. W sensie, których ludzi, których poznasz normalnie, nie? Mit na D C? Kiedyś się zrobi. Po chuj oni te sygnalizatory odrodzenia tutaj rzucili. Chu? Kiedy jutro? Gdzie oni, kurwa, do kogo oni strzelają? O, no właśnie. Kurwa. Dobra, jednego dojechałem. Nie mam, nie ma mnie na D C u Klaudii. No u mnie zróbcie, u mnie, u mnie misiaczki, możecie robić śmiało, nie przejmujcie się. Dwa damage'a mi brakuje, kurwa, do tego. Jak, jak coś będziecie potrzebować odnośnie Discorda, to mi piszcie, to ja będę wam robił, to na chillku, słuchajcie. Dobra, idę na górę do nich. To jutro woda? <laughs> Szybki meeting jest zrobiony, widzę. Gdzie on to się strzela? Gdzieś tam. Gdzie oni są? Oj, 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 oj. Ja bym nie wchodził tak szczerze do tych y, domków, o właśnie, bo tu będzie ludzi w chuj. Patrzcie, jak robię im plecy. O kurwa. O fuck, on mi wyjebał. Lifeline, pikuj mnie, pikuj mnie. Pikuj mnie, chodź tu i mnie piknij. Kurwa, kliknij mnie. No kliknij, dobrze. O, ja pierdolę.
O, zajebiście. I oni się tam jeszcze z kimś fajtują. Trzy teamy, trzy teamy. Krak. No kurwa, nie mają granatów żadnych. Jak mają, to dawaj te kurwa granaty. Tu nic nie ma już. <gasps> O kurwa, dawaj to. On teraz dopiero to wyrzucił? Kiedy Resident Evil? Będzie trzeba go zrobić, no. Czekajcie, tu był jeszcze gdzieś... O właśnie, termit.
Let's try.
Ja mam w ogóle sześć fragów, o kurwa. Ale mocarnie jest. Ale jest kurwa mocarnie. Oj, niedobrze. Uuu. O chuj, niedobrze jest. Dobra, niech się pierdolą. Ale frajer, kurwa, siedzący na tym. Jak oni koło... Oni koło siebie są i oni do siebie nie strzelają? O, dobra. Kurwa, jeden team został.
Nie dajcie się zobaczyć.
Ale frajer. Kurwa, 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 kurwa. Szczerze, takiego dobrego meczu w tym jeszcze nie miałem. W platynie. To jest najlepszy mecz, jaki miałem w platynie.
Leci granat termitowy.
No kurwa, żeśmy rzucili. Chujowe te granaty, trudno. Zaraz... O kurwa, mi się zaraz skończy ammo.
Ktoś ma ochotę na zakupy.
Chciałem powiedzieć, że im się zaraz skończy ammo, ale to mi się kurwa skończy. O chuj, o chuj, o chuj, o chuj, chuj. Uuu. One cracked. Essa kurwa na frajerów.
Jesteście czempionami Apex.
I już to najwięcej damage'a zrobiłem i najwięcej fragów. O kurwa! Jaki mecz!